Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Dzisiaj sobie otworzymy paczuszkę taką. Taką paczuszkę sobie otworzymy. Taką wielką, ale leciutką, ale leciutka jest. Paczuszkę dostałem od Radka. Radka R. Z Niemiec. Dostałem paczkę z Niemiec. I teraz zanim jeszcze będziemy kontynuować, to pytanie do moich roczników. To znaczy okolice siedemdziesiątego dziewiątego roku. Ja muszę w ogóle, ja się, ja patrzę na swój ryj zawsze i potem wychodzi, że nie patrzę na was, a powinienem patrzeć w obiektyw, nie? Teraz postaram się w obiektyw. Po czym można poznać, nie patrząc na nadawcę, nie patrząc, że list, który otrzymaliśmy na początku lat dziewięćdziesiątych był z Niemiec, a nie z Polski. Takie pytanie mam. Takie pytanie mam, ciekawe, co, co napiszecie w komentarzach. No, a teraz wracając do paczuszki. Paczuszka jest taką totalną niespodzianką. Nie mam zielonego pojęcia, co jest w środku. Radek mi tego nie zdradził. No jest leciutka, jest ogromna kurda, ale leciutka. Także nie przedłużamy. Wy, wy oglądacie i od razu myślicie o tych listach, co was spytałem, a ja się biorę za otwarcie. Ledwo się ta paczka w kadrze tu zmieściła, ale otwieramy. Tutaj już poszarpałem, po, potargałem te wszystkie dane wrażliwe, które tam są, bo kiedyś miałem takiego widza w ogóle, który dał se stop klatkę w jednym momencie unboxingu, przybliżył sobie trzydzieści osiem razy, wyostrzył w Photoshopie, zastosował sztuczną inteligencję i potem mi powiedział, że on widzi dane nadawcy i że on mnie zgłosi, jak tego nie usunę. I potem musiałem tam zamazywać jeszcze ten. No, nieważne. <clears throat> No, w ogóle jak skończę rozpakować, to muszę tutaj stół jeszcze przetrzeć, ten, ten, bo Renata to jest przesrana, wam powiem. Ona wszystko widzi, każdy odcisk palca, brudek, a potem kto tu siedział przy tym stole, także no, e, potem, potem e, zanim będę to jeszcze wszystko montował, to muszę poczyścić stół. Dobra, otwieramy. Otwieramy, robimy pierwsze nacięcie. Nie, nie skrócę z tego troszeczkę, tylko muszę uważać, bo tu już jestem mocno zraniony, żeby coś się nie stało po prostu. Otwieramy. Jesteście ciekawi, co? Taka paka. cztery przecinek trzy kilograma to jest w ogóle napisane. I jeszcze tutaj musimy zrobić nacięcie boczne. Łaż, kurde! Kto te pudełka w ogóle projektuje, że tak nóż zjeżdża, jak się, jak się tnie? O, jest liścik, jest liścik. To czekajcie, ja najpierw go wezmę tutaj tak na solo.
E, dobra, e, tutaj nie ma nic wymienionego takiego strasznego, więc czytamy. Uwaga. Cześć Eliop. Retro sprzęt pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, jest produkcji niemieckiej. Wszystko zostało sprawdzone i wyczyszczone. Mam w swojej niewielkiej kolekcji ten sam model. Bardzo lubię oglądać na nim stare czarno-białe filmy. Możliwe, że i Tobie się spodoba. To chyba najmniejszy ekran kineskopowy, jaki w ogóle wyprodukowano. Mniejszego nigdy nie udało mi się znaleźć. Przyjemnego odbioru. O kurde. <laughs> Ja już się kurde cieszę. Już mam, już mam dreszcze. To będzie na rozpałkę do pieca. Dobra, czekajcie. To, to... <laughs> O, ja pierdzielę, patrzajcie na to. Czekajcie, zrzucę ten karton tylko, bo tutaj chyba już więcej nic nie ma. Popatrzcie na to, kurde. Portable Black White T V. Czarno-biały telewizorek z antenką. Kurczę, miałem coś takiego, a czy wujek mój miał, jak byłem małym chłopakiem, jeździłem do Radawy, do takiej miejscowości wypoczynkowej niedaleko Jarosławia, a Jarosław jest niedaleko Przemyśla. I tam wujek miał w, właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych, końcówka osiemdziesiątych, może nawet taki telewizorek tam. No i żeśmy tam oglądali jakieś, jakieś cusie. Tutaj mam przyklejoną przejścióweczkę z... Patrz, takie jakby antenowe, nie? Źle wam pokazuję. O, antenowe i jakiś taki jack. Mamy kabelek zasilający do, do samochodu. Aha, to jest taki... No, ja mam, ja mam taką Skodę, co jeszcze nie ma wyświetlacza. Taki bieda model sobie kupiłem. <laughs> Ło, jaki, patrzcie, jaki telewizorek. Ja żeż w dupę. Podłączamy zaraz w ogóle. Aha, tylko muszę, muszę do Skody iść. Popatrzcie się. U H F, V H, V L, anteneczka. <laughs> Jaki czad, ja pierdzielę. Tutaj strojenie, głośność i włącznik. Klika. Dobra, zaraz wam zrobię jeszcze ujęcie z bliska. Polecimy sobie z ręki. Ja wam go przybliżę, żebyście zobaczyli, w jakim on jest doskonałym po prostu stanie. Firma tego telewizora to jest Supertech. Wiadomo, on jest troszkę przybrudzony, przybrudzony z tego pudełka, jakieś tam drobinki właśnie kartonu, czy gdzieś styropian jeszcze poprzyklejany, ale generalnie w plastik jest w zarypistym stanie. Zero jakichś tam rysek, jakichś pęknięć. Kurczę, no wygląda przepięknie ten telewizorek. Jeszcze wam go z drugiej strony pokażę i zaraz go sobie obrócimy. Cudeńko po prostu. Tutaj jest wnęka transportowa na łapę. Mamy antenkę, zaraz ją sobie też rozłożymy. No i uwaga, tu są, tu są dane. Model B T V cztery pięć dwa, pięć i pół cala, czyli te czternaście centymetrów, które jest na pudełku. Tu mamy jakieś takie knefelki do regulacji kontrastu, jasności. V-hold nie wiem co to jest. V czyli vertical, czyli coś do pionowego. Nie wiem, może zwężania, rozszerzania, nie mam pojęcia. Z prawej mamy wtyk na zasilanie też samochodu, tutaj mam kabelek, a z lewej mamy tą taką ósemkę do kontaktu, do kontaktu, także zaraz sobie go sprawdzimy. Jeszcze sobie rozłożymy antenkę. Wiadomo, anten-, antenkę trzeba było rozkładać, żeby nam dobrze T V P jeden łapało.
O, proszę bardzo, jak się skubany pięknie prezentuje. A jeszcze wam pokażę, jaki on jest malutki. Patrzcie, to jest, to jest nożyk do tapet, nie? <laughs> Jaki piciek maluśki. Dobra, kurde, podpinamy go. Reginy nie ma w domu, więc podpiąłem się na szybko tutaj, żeby już nie chodzić na górę, nie kombinować z kontaktami. Podpiąłem się tutaj na przedpokoju. Na chwilkę pościągałem te jej pudełka. W ogóle stoją jakieś takie, nie pudełka, koszyki. Stoją jakieś takie puste koszyki, nie wiem jakiego grzyba. Nastawiane tych rzeczy jest tutaj w ciul. I no chyba ten telewizorek tutaj z konsolą i joystickiem wygląda lepiej niż puste po, koszyki w sensie. Bez sensu. Ja to jej zaproponuję, bo to jest bez sensu, żeby puste koszyki trzymać. No a popatrz, jak to się ładnie, ładnie prezentuje. Jest telewizorek, jest Atari dwa tysiące sześćset Junior, jest joystick na gumy. E, telewizorek, konsola wpięta do kontaktu. Do telewizorka z tyłu w taki malutki otworek, taki mini jack choćby, włożyłem tą przejścióweczkę, która tam była przylepiona. E, do tej przejścióweczki wpiąłem kabel antenowy. No i uwaga! A nie, no to muszę zaparkować na statyw, żeby mieć wolne ręce. To czekajcie chwilę. Gotowi? Odpalimy sobie najpierw Atarynę. <laughs> Śmiać mi się już chce, bo się cieszę po prostu. Odpalamy Atarynę. Ataryna poszła. E, tutaj mamy taki przełączniczek U H F, coś tam i coś tam. Trzy różne pozycje. E, I będziemy na każdej szukać, szukać, czy złapie sygnał z Atarynki. Odpalamy telewizor, uwaga. Szumi, szumi! <laughs> Jest i bebla się obraz, patrzcie, działa. Ale zarypiście. Dobra, lecimy szukanie. Zjedziemy na początek skali. Jesteśmy tutaj maksymalnie w prawo na przełączniczku, czyli jest na U H F i szukamy powolutku. Tu ciężko będzie chyba złapać, bo ta, ta skala jest strasznie krótka i, i, i pewnie zbyt dużo skacze w tych częstotliwościach. Ale, ale pojedziemy. Ale zmienia się obraz, różne beblanie jest. Wy widzicie troszeczkę to gorzej, ja to widzę troszkę lepiej. Na U H F-ie jest dupa, dupa. Przełączamy teraz na środek i jedziemy w drugą stronę. Eee, już pięćdziesiąt procent <laughs> możliwości wyczerpanych. O, czekajcie, tutaj coś... Nie, nie myślałem, że już łapię. No szanse maleją, <laughs> kurde. Teraz ostatnia, ostatni, ostatnia pozycja przełącznika. O, o, o! Czekajcie, ja wam, ja wam to teraz wy, wyostrzę. Czekajcie, bo wy nie widzicie różnicy. Ja wam tutaj teraz, o, pociemnieje reszta, ale wam właśnie złapałem tutaj. I coś tu się zaczyna... Czekajcie, zrobimy test. Czy to beblanie to już jest konsola? Tak! To będzie konsola. Widzicie? Dobra, cicho, cicho! Jest! <laughs> Jest, patrzajcie! Jest Uno Card dwa tysiące sześćset złapany. Czekajcie, żeby nie szumiało. O, tutaj! Jest, dobra. Joystick, pal, pyk, gierki A.
Action Man, puszczamy. Jest! Jest dźwięk, jest obraz! <laughs> Jak zarypiście! Patrzcie na to! Czekajcie, ja wam teraz zrobię zbliżenie tego. Czekajcie, inaczej ustawię jeszcze kamerę. Kamerka przestawiona, ale też, też yy, tutaj yy, wyszukałem River Raid'a. Nie puścimy tego, co tam było poprzednio, tylko puszczamy River Raid'a. Uwaga! Fire! <laughs> Popatrzcie, kurde! Jaki piśki obraz! Czemu to nie gra? Może czekaj, tutaj trzeba guzik na konsoli jakiś nacisnąć jeszcze, czekajcie. O, teraz poszło. <laughs> Jaki czad! No jeszcze obraz jest do podstrojenia delikatnie, bo są takie, wy widzicie te fale, takie miganie, ale ja widzę takie, no takie, takie złe trochę widzę, ale to jest do podciągnięcia, bo patrzcie, kurde, River Raidzik działa na takim małym. Radziu, strasznie ci chłopie dziękuję, no bajka po prostu, bajka! To jest, to jest niesamowite no, uczucie grać w Atari dwa tysiące sześćset albo, albo Rambo na takim malutkim czarno-białym telewizorku. No to, to od razu się przypomina dzieciństwo, nie? <laughs> Jakie zarypiste, kurde. Teraz, co jak drzwi se popchnę jeszcze? Się nie zamknęły. Teraz, <laughs> teraz już na spokojnie, bo mi to, troszeczkę emocje opadły. Radziu, ja pierdzielę, zrobiłeś mi chłopie dzień, tydzień, miesiąc tym prezentem. Powiem ci, powiem wam ogólnie, że jak byłem u Łukasza, tego kumpla z Rudy Śląskiej, który ma przeogromną kolekcję po prostu wszystkiego, to tak troszeczkę z taką pozytywną zazdrością patrzyłem na telewizorki takie małe, które on tam ma. Nie wiem, czy liczba mnoga, czy pojedyncza, ale na pewno ma jeden taki telewizorek. I, I przypominały mi się te czasy właśnie dzieciństwa, tej, tej Radawy, gdzie tam jeździłem, oglądałem jakieś tam programy na tym telewizorku i teraz mam taki własny. I jeszcze, i jeszcze konsolę złapało bez problemu, jest dźwięk, jest obraz, no coś po prostu fantastycznego. Radziu, strasznie ci chłopie dziękuję. Jest super. <laughs> Trzymajcie się, hej.